Mnie jeszcze tak rok temu, może rok temu nie, ale tak 2 lata temu to byśmy siedziały dwie. Byśmy tak, nie byłoby tak tyle.
Ever match me, I'm a head turner, big earner, get it done. Timmy Turner, snap my fingers, get the burner, turn them into quick learners, get the turner, put the work in that.
Cześć, nazywam się Julka, mam 27 lat, mogę powiedzieć, że mam 26. Pracuję w korpo. Tabelki, Excel, slajdy, prezentacje. Jak nie ma mnie w pracy albo w domu, to jestem na sali tanecznej. Nie ma historii mojej zmiany bez historii mojego tańca. 4 lata temu to mnie było 40 kilo więcej. Cała ta moja zmiana to jest na przestrzeni ostatnich dwóch, 2,5 roku. Ja się nie czułam dobrze ze sobą i kwestie właśnie tego body positive i kochaj siebie w każdym wymiarze do mnie to nie trafiało. Kiedy jeszcze jadłam tak, bym powiedziała, byle jak, to było to dużo ciężej ruszyć i dopiero jak unormowałam tą swoją dietę, nie tyle zadbałam ja osobiście o to swoje jedzenie, co jakby Maczfit zadbał o moje jedzenie, to wtedy poczułam jakby największą zmianę i ta zmiana trwa do dzisiaj. Bardzo lubię to robić, więc potrzebuję dbać o moje ciało. Wdrożyłam do swojego życia pudełka, których się bardzo regularnie trzymam od poniedziałku do piątku. Mogę złapać pudełko z Maczfita do pracy. Wiem, że mam super śniadanko, mam obiad, że gdzieś w międzyczasie zawsze mogę coś złapać. Dzięki temu mam dużo siły i energii, nie jestem głodna i mogę robić to, co robię w takiej intensywności. Ja lubię potańczyć nie tylko na parkiecie tanecznym, na sali tanecznej. Nie wiem, czy o tym, tak? Mówimy o tym? Po każdym dobrym weekendzie wracamy na dobre tory, a wracamy na dobre tory, bo mamy co jeść. Może być? Czy za krótko, za długo?
Wait a minute, where it's at, you should know I got it in the bag.